Ja działam na rzecz żydowskiej w Polsce, wśród polskich Żydów, wzmacni, wzmacniać żydowską tożsamość, religia, kultura, edukacja i mamy bardzo dobrą współpracę z Polakami. Polaków są bardzo zainteresowani wsparciem i widzę tutaj stalny rozwój w żydowskich życiu.
A czy rabin uważa, że w Polsce jest antysemityzm?
Jesteśmy w taki radosny dzień, rocznica Cadik z Leżajsk i przyjeżdżali, przyjeżdżali dotąd tyle chasydów i nie chasydów, i Żydzi religijni i niereligijni z całego świata, który wskazuje na to, że Polska zawsze była miejsce dla Żydów i tutaj było y, źródło chasydyzmu, fundament chasydyzmu tutaj się zaczął przez właśnie rabin Elimelech z Leżajsk. Nie wypada dzisiaj rozmawiać o negatywnych rzeczach, które są w całym świata i nie zajmuję się porównywaniem to, co się dzieje tutaj z porównywaniem z innych krajach.
A czy rabin uważa, że takie spotkania tutaj między ludźmi, bo tutaj przyjeżdżają Żydzi, rozmawiają z tymi miejscowymi ludźmi, czy takie spotkania są ważniejsze, czy ważniejsze są ustalenia, nie wiem, pomiędzy rządami, które mogą zmienić te stosunki polsko-żydowskie?
I jeżeli chodzi o rząd polskiego, z tego co ja kojarzę i pamiętam, nie było nigdzie żaden problem. Zawsze prezydent, czy premier, czy ktokolwiek z rządu zawsze są obecni na uroczystościach żydowskich. Tam nigdzie nie było problemu. Jeżeli są problemy, są w niski, w nis, niski poziom społeczności, który trzeba zawsze zadbać, żeby nie było problemów i jest to do zrobienia.
Czyli uważa rabin, że to jednak margines
I ja uważam, że to idzie, idzie do dobry kierunek.
idzie w dobrym kierunku.
Idzie w dobry kierunek i, i jest to przede wszystkim dzięki tego, że już są dzisiaj sposobność dla Polacy dowiedzieć więcej o Żydów. W ten sposób już nie ma, są mniej stereotypów po prostu.
Czyli zdaniem rabina jednak to niewiedza powoduje.
Powód, powód, powód stereotypów jest niewiedza. Jak niewiedza, to, to jest metaforyczna albo yy, w ten sposób, że można myśleć to, to, co się tylko chce. A jak się zna i widzi, że to jest człowiek, to jest dobry człowiek, który ma wartości, ma tłumaczenie do każdej rzeczy, za wszystkiego są filozofie, to dużo pomaga.
Czyli dom, dom żydowski, tak?
I ja widzę, widzę, że młodzieże są bardzo zainteresowane w Polsce. Pani zobaczy, tyle fotografów są i studentów, i ostatnie kilka miesięcy byłem w różnych szkołach i liceum i widzę ten zainteresowanie i ten spragnienie wiedzieć. I każdy do, dodanej informacji pomaga za ten dialog polsko-żydowski.
Czyli rabin uważa, że rozmowy, rozmowy i wiedza, bo my mamy wiedzę na temat Żydów jednak niewystarczającą i na temat kultury.
Tak. Chyba tak.
I takie imprezy, takie spotkania też są potrzebne.
Takie to już, są, to, to już jest tradycja od, od wielu lat. Była przerwa yy, spowodowana przez naziści, ale już nie ma takiej przerwy.
Tak.